Cześć kochani, z tej strony Miksol, kanał Retro według Miksola. E, dziś spotykamy się znów przy projekcie The B M C sześćdziesiąt cztery Maxi, czyli moim e, tutaj wykonanym e, klonie, klonie komputera bazującym na oryginale e, klonie C sześćdziesiąt cztery. E, troszeczkę się mm, zdziwiłem, ponieważ wlutowałem oryginalny przełącznik od Commodore, tak żeby było tutaj fajnie jak w oryginale. Zgodnie z polaryzacją, czyli plus na środku, bo na bolcu podpiąłem sobie zasilanie pięć woltów, no i niestety malina nie wstała. Uznałem, że e, mimo włączania, wyłączania przełącznika, uznałem, że problemem, czy o, może ja w międzyczasie będę to rozbierał i będę Wam opowiadał. Uznałem, że problem może dotyczyć zbyt słabego zasilacza, co okazało się nietrafioną diagnozą, ponieważ założyłem nawet taki trzy amperowy, no i dalej jakby mi tutaj nie, nie wstało. No więc wziąłem i wziąłem i spróbowałem podpiąć malinę bezpośrednio kablem z pominięciem przełącznika. No i okazało się, że, że wstaje, tak? Myślałem sobie, że być może problem dotyczy tego, że malina ma jakiś strasznie dziwny, bo tam jest oryginalny zasilacz jest pięć i jedna dziesiąta wolta, więc pomyślałem sobie, że może problem właśnie dotyczy tutaj tego zasilania nietypowego. I sobie tutaj zamówiłem taki adapter z tego D C pięć i pół łamane na dwa jeden na mikro U S B, żeby oryginalną ładowarkę, oryginalny zasilacz od Raspberry sobie podpiąć i wtedy sprawdzić. Ale w międzyczasie chodziło mi po głowie, że przecież trzyamperowy zasilacz powinien taką malinę zasilić. Zacząłem pomiarować tutaj jakby wyprowadzenia i okazało się, że bolec na tym złączu zasilającym jest podpięty do masy, a obwód tutaj, tak, otoczka tego, tego wtyku jest podpięta do plusa, czyli jest odwrotna polaryzacja. Na szczęście, słuchajcie, zasilanie maliny jest zabezpieczone diodą i nie uległo ona spaleniu. Natomiast co się okazało? Tak, tak naprawdę babolem w tym, w tym rozwiązaniu jest nie sama płytka, bo pierwsze co zakładałem, to że być może Przełącznik, że przełącznik, bo ja nabyłem, ach, nie mam go tutaj, czy mam go tutaj? Tak, nabyłem taki przełącznik e, troszkę kołyskowy, e, do, który niby pasuje tu w to miejsce. Uznałem, że być może pod taki przełącznik oni sobie tą płytkę zaprojektowali, że może ma inne łączenie nóg w jakiś sposób, nie wiem, parami góra, dół czy coś i że po prostu w jakiś to sposób tutaj na oryginalnym przełączniku działa inaczej. Ale to by było trochę bez sensu, no bo ta płytka była projektowana z myślą o tym, żeby pasował oryginalny wyłącznik. Potem pomyślałem sobie, że być może skopany jest projekt płytki, że jest tu jakaś wada. No i okazuje się, że, że też nie trafiona diagnoza, ponieważ płytka jest wykonana dobrze. Ja mam płytkę w wersji jeden trzy. Co się okazuje? Słuchajcie, okazuje się, że są dwa typy złącza U S B i osoba, która tutaj składała, realizowała ten projekt, wybrała do swojego rozwiązania <laughs> zły, zły port po prostu. I teraz osoby, które kupowały ten, tą płytkę na Allegro w ostatnim czasie, jeżeli będą składały na jej podstawie swój, swój klon, to muszą zrobić dwie rzeczy. Albo odwrot, odwrócić polaryzację, czyli, czyli tutaj sobie sprawdzić. Ja Wam zaraz pokażę, o co chodzi. Ciekawe, czy mi się to wypnie. Dobra, wypniemy. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi, o co chodzi. No, złączę się troszeczkę tutaj. Dobra, ciach. <clears throat> Nie wiem, czy będziecie to widzieć. O, może teraz będziecie widzieć. Zostanę. Jak działa tutaj zasilanie na tej płycie? E, zasilanie jest podawane zgodnie tutaj z tym oto diagramem, czyli plus na środek, minus na obwolutę. I na bolczyk to zasilanie, o może takim profesjonalnym wskaźnikiem jakimś Wam tutaj pokażę, żeby nie było, że tak tutaj. E, jeżeli plus pojawi się na tym bolczyku, no to jest przekazywany na przełącznik. Przełącznikiem łączony jest tutaj i podawany jest na pierwszą nogę U S B. Nogę, która w domyśle jest nogą plusową, tak? U S B. A ostatnia noga jest nogą minusową. Jest tutaj osobny obwód, jest podciągnięty minus. I wszystko byłoby w porządku, ponieważ tu jest wszystko ok, tak? Przełącznik jest zlutowany, wszystko byłoby w porządku. Gdyby nie jeden mały szczegół. Zwróćcie uwagę na ten port U S B, a zwróćcie uwagę na ten port U S B. Widzicie różnicę? To jest odwrotny port. To jest port zastosowany, który nie powinien zostać tu zastosowany. Jest to port odwrotny, co poskutkowało tym, że na kabel, który tutaj dalej w urządzeniu jest podpięty, podawany jest sygnał na odwrót, czyli tam, gdzie powinien trafiać plus, trafia masa, a tam, gdzie powinna trafiać masa, trafia plus. Czyli te płytki, które były dostępne na Allegro, jeżeli kupiliście takie płytki, to musicie zwrócić uwagę, jeszcze raz Wam pokażę, czy złącze przypadkiem nie ma tych nóżek ku górze. On ma te blaszki, yy, blaszki, przepraszam, powinien mieć ku laminatowi skierowane. Wtedy plus będzie tam, gdzie powinien być. Czyli to złącze to jest niewłaściwie dobrane i projekt jest wykonany źle. Ja nie, nie zakładałem w ogóle, że mogło dojść do takiej pomyłki. I stąd ta moja walka tutaj z tym sprzętem. Dlaczego to nie chce być zasilane? A zależy mi na tym, ponieważ dla estetyki chciałem, żeby to było wszystko pozamykane i żebym mógł sobie zasilać z zewnątrz, czy zasilaczem takim solidnym trzyamperowym wpinanym po prostu pod to D C pięć i pół, czy, czy przez przejściówkę oryginalnym zasilaczem od, od Raspberry. I teraz co zrobimy? No słuchajcie, odzyskamy sobie to złącze z tego, z tego panelu. Ja czasem przy rozbiórce jakieś takie panele wyciągam, ponieważ nie mam na tą chwilę nowego. Myślę, że te masy tu będzie dobrze od tego zacząć. Wyciągam takie rzeczy po to, żeby, żebym mógł sobie właśnie w takich sytuacjach gdzieś tam z tematem pomóc. No, cyna chyba ołowiowa jeszcze, bo dość ładnie się topi. Staramy się dość szybko i, i sprawnie takie złącza odlutowywać, ze względu na to, że e, no, zawierają one elementy plastikowe, które z kolei bardzo źle znoszą temperaturę. Ok. Widzę, że tutaj powinno nam się już to powolutku wysuwać. Myślę, że zrobimy inaczej. Kurczę, się to plącze wszystko. Nie, dobra, to jest ten port. <clears throat> Ok. Weźmiemy tutaj. O, dobra, wylazło. I port jest odzyskany, nie uległ tutaj przetopieniu, nadaje się normalnie do, do użycia. To na bok. Ciach. No i teraz musimy ponownie wylutować to złącze, to niewłaściwe, zastąpić je złączem właściwym. Dzięki temu polaryzacja zostanie ustawiona tak, jak powinna być i Chciałbym uniknąć po prostu specy- posiadania specjalnego jakby zasilacza do, do tego urządzenia. Czy hoterem nie trzeba będzie sobie troszeczkę pomóc? Widzę, że nie do końca chcą się te nogi tutaj nam ładnie odessać. I pamiętajcie, że oczywiście no to, że tej cyny trochę jest tu mniej, to nie znaczy, że możemy teraz to tak na, na chama wyciągać, ponieważ możemy skończyć z wyrwanymi polami lutowniczymi. Tego lepiej sobie jest hoterkiem delikatnie tutaj podgrzać, żeby nam ta cyna rozmiękła i, i żeby nam to wylazło, tak? Czy ewentualnie spróbujemy zrobić taki manewr. Już troszkę lepiej. Dobra. Ok. I widzę, że złącze nam wylazło. Ok, tu jest ok. Ach, tu widzę, że się zalutowało chyba. No dobra, to póki płytka cieplutka. Teraz, żebym niewłaściwego nie włożył. Dobra, to jest mega gorące, czyli to jest niewłaściwe. Yy, a to jest właściwe, tak? Spinami do dołu, ok.
Hmm, zrobimy jeszcze inaczej. Oczyścimy to po prostu nakładając cynę i odsysając ją raz jeszcze. O, idealnie. I po kolei teraz nagrzewam. Oczyszczone, nagrzewam. Oczyszczone, nagrzewam. Oczyszczone. Idealnie. Dzięki temu, że po prostu cyna troszeczkę przestawała, to dużo lepiej odebrało to ciepło. Ok. I teraz port powinien nam ładnie tutaj wejść. O, ciach i ciach. I dobra, i zalutowujemy i temat będzie z głowy. Temat będzie z głowy, port będzie właściwy. Pozostanie tam obrócić, obrócić przewód i powinno być już ładnie zasilane to z z portów na przykład gdzieś U S B, gdzieś solidniejszych ładowarek czy coś będzie można, jak to malinę się zwykło, zasilać. O, solidnie, bo to plusowa linia. Dobra. Ciach. Lutownicę odłączamy. Jak widzicie, no, gotowy, go-, gotowy, kompletny projekt. No, nie karcę tu chłopaka, ponieważ no, e, wykonane, no też, no, można było to domyśl trochę lepiej, ale, ale polepił, posklejał i, e, i wystawił to naprawdę w przyzwoitych pieniążkach. E, no niemniej troszeczkę, troszeczkę mnie tutaj, e, wprowadził na manowce tym, że, że nie było to. Dlatego wolę takie <laughs> rzeczy jednak, jednak sam, sam składać i sam realizować, bo wtedy jestem pewny, że na etapie składania, że sobie to sto razy sprawdzę i, i że na pewno jest, aj, i na pewno jest dobrze.
Ok. Przecieramy szmatką i trafia z powrotem do, do Raspberry'ka. Do D B M C, tak. <laughs> Ok, jakąś mikrofibrą delikatnie to oczyszczę. No i teraz jest to po mojemu. Po mojemu. Oczywiście drobnej modyfikacji będzie też trzeba będzie obrócić ten kabel do góry nogami. No, niemniej to jest U S B, to on tam się nie powinien tutaj bardzo nam opierać. Złącze krawędziowe może za chwileczkę, to tutaj wprowadzam, tak jak było. O. I ciach, skręcamy i, i będzie e, gotowe. Czyli teraz będzie plus, jeszcze możemy to zweryfikować teraz, ustawiając miernik. No, co jest? Swoje lata ma ten unit. Dobrze, zobaczmy, czy teraz jest na obudowie. Na obudowie jest masa, a plus nigdzie i nigdzie. Teraz jest prawidłowo. Pierwszy z lewej zasilanie, wyłączę. Zasilania brak. Czyli teraz mamy zgodnie z tym, co powinno być. Zwracajcie na to uwagę, ewentualnie jeżeli będziecie lutować, to też zwróćcie uwagę, e, czy, czy wlutowaliście, wlutowaliście dobrego, dobrego typu złącze, bo jak widać, no <laughs> jest różnica, tak? Jest różnica. Nie można sobie stosować losowo, tylko tak jak ma być. W międzyczasie jak tu skręcam, to trochę o samym tutaj już projekcie, co, co tu zostało zrobione. Jak widzicie, porozrywałem tą taśmę. Dlaczego tak zrobiłem? Gdybym odwrócił malinę do góry, do góry nogami, to oczywiście być może tą taśmę byłoby mi lepiej poprowadzić, natomiast port H D M I wychodziłby mi gdzieś tutaj. W związku z tym, że tu są zrobione wypusty pod, pod złączach na, te, na, na, tych, na tych wydrukach, to uznałem, że w tą stronę malina będzie zamontowana, Na takich patchcordach krótkich, tak? U S B jedno, drugie jest podprowadzone. Po co U S B-ki? E, gdybym na przykład zapragnął coś innego tutaj podpinać, nie wiem, postawić na tym inny system, to, to jakby zostaje taka możliwość. Wtedy mogę myszkę na przykład podpiąć czy coś, e, co jest tutaj, czy kontroler na przykład gamepada, e, mogę sobie podpiąć, e, bo oczywiście działają te, te joysticki podpinane pod D B dziewięć, natomiast gdybym chciał gamepada jakiegoś takiego nowocześniejszego, to mogę sobie go tu wpiąć i on też mi będzie działał. Co tu doszło? Doszły takie e, akcesoryjne, zobaczcie, wydrukowane zapinki, ponieważ były one powyłamywane, więc wycina się je na równo, wciska się, e, wkleja się na, na klej takie e, tego typu zapięcia i, e, i to już nam się trzyma, tutaj nie, nie odłazi. Także to jest taki, taki fajny smaczek. Dobra. Mm. Nie, może najpierw tamtą śrubę. I czemu ja to... Aha, dobra, bo ona jest taka dłuższa, to ją dałem z podkładkami, a po to jest dłuższa, żeby się tu ładnie układała. Okej. No, zobaczmy. Okej, wszystko na właściwym, chociaż może troszeczkę do tyłu, jakbym odsunął, to wcale nie zaszkodzi, bo się mi tutaj więcej zrobi miejsca na... O, te odległości nie są, nie są złe. Dobra, a tutaj wchodzi nam ta podpórka, tylko najpierw klawiatura. Co jeszcze w projekcie będę realizował, a co pewnie Wam pokażę, ale może też o tym wspomnę. Będę chciał tu jeszcze dwie rzeczy dołożyć do tego projektu. Poza oczywiście tym adapterem zasilania, które będzie mi tutaj ułatwiało, ułatwiało, tu nic nie, zasilanie dedykowanym zasilaczem oczywiście do tego, do tego, do tej platformy, to będę chciał dołożyć z tego złącza, tak, to jest takie multi-jack, to jest czteropolowy, ponieważ jest masa, sygnał wideo i sygnał audio lewo-prawo i to warto mieć, dlatego że ten emulator pozwala emulować podwójnego S I D a, tak, S I D a stereo, pod którymś tam adresem. Można sobie ten adres też dynamicznie wybierać, więc możemy uzyskać emulację tego trybu stereo. No a druga rzecz, że, że na telewizorach z podwójnym głośnikiem, nawet w trybie mono, to mamy wtedy głośnik, dźwięk z obu. To jest oczywiście złącze kompozytowe, natomiast chciałbym je mieć ze względu na to na przykład, że gdybym chciał go pod Neptuna podłączyć przypuszczalnie, czy pod jakiś inny monitor, to przez H D M I będzie trudno, a w opcjach emulatora mogę przełączyć. Dlatego będę chciał tutaj wytoczyć taki właśnie też multi-jack, po to, żeby kabelek taki od Maliny oryginalny, e, który jest dołożony do, do, miałem dołożony do zestawu Maliny, czyli też taki e, dłuższy kabel z trzema e, złączami R C A, żebym mógł sobie tu wpiąć W sumie to lepiej byłoby, gdyby on był tu w wideo wpięty, bo tu jest złącze serial. Może to trochę przerobimy, może to tu będzie właśnie, tu może na wierce, a to tutaj wstawię jakąś zaślepkę. Jeszcze to przemyślę, może tu wstawię i dzięki temu będę miał wyprowadzony sygnał. Drugą rzeczą, którą będę chciał zrobić, to tutaj jest U S B typu C. Ehm, to złącze jest przystosowane, bo te zaślepki były przystosowane do montażu Maliny czwórki. No uważam, że to trochę przerost formy nad treścią do emulacji Komodorka, aż, aż tak mocny mikrokomputer zaprzęgać. Natomiast mogę tutaj rozfrezować to i mogę tu wsunąć przedłużacz karty microSD, co umożliwi mi wyjmowanie i wkładanie tej karty bez rozbierania obudowy, a to mi się podoba. I oczywiście dołożymy, ponieważ są tutaj piny do diody, dołożymy diodę, tylko chcę ją kupić nową, ponieważ nie mam z odzysku takiej diody, więc um, zakupię nową i, i będziemy ją tutaj montować. I uznam wtedy projekt tak naprawdę za zakończony, bo ja tu nic chyba więcej nie będę chciał dopinać do tego sprzętu. Oczywiście zostają jeszcze dwa porty U S B. Czy jest sens je wytaczać? Chy- chyba na tą chwilę nie, ponieważ no, mikrokomputer zabudowany w obudowę od C sześćdziesiąt cztery C no, ma służyć tylko do tego sprzętu. Na dalsze testy nie będę Was tutaj już niepokoił. <clears throat> Zaraz sobie przetestuję, ale jestem pewny, dlatego że przygotowując zasilacz z odwrotną polaryzacją i wpinając to, to wstało, tak? Więc teraz zakładając złącze, które odwróci mi polaryzację zgodnie z rozpiską, która tutaj się znajduje, no to plus jest na bolcu, zamienię e, polaryzację na tym kablu, który przygotowałem jeszcze e, poza kamerą i, i będzie to działać tak, jak powinno. I wtedy mówię, jak przyjdzie mi, przyjdzie mi adapter z mikro, e, z mikro, ojej, mikro S D mi chodzi po głowie, z U S B mikro na, na to D C, to będę mógł spiąć oryginalnym malinowym zasilaczem i będzie spoko. <clears throat> Wiem, że w niektórych w ogóle, nie wiem, czy widzicie też, że jest to troszeczkę większe złącze. Nie wiem, czy występowała ta płytka z złączem U S B typu chyba to jest, nie wiem, B? To jest takie jak drukarkowe stare złącze. E, dlatego jest troszeczkę ten wydruk za duży. E, ja nie, nie mogłem już gotowego wydruku zamodelować, żeby to trochę bardziej wypełnić. No niemniej i tak mniej to świeci niż jakaś taka duża dziura. E, uznałem, że już tak to zostawię. Składam, zakładamy pokrywę, skręcam, skręcam śrubami i kabelek i testy. <laughs> Kabelek i testy.
W dalszym ciągu przyjmuję, że tak powiem, zamówienia na, na demka, które chcielibyście, żebym na tym sprawdził, żeby ustalić, czy, czy one działają, czy one pójdą, czy one nie będą robić problemów. Bardzo chętnie przetestuję jakieś takie problematyczne dema, czy, czy na tym ruszą. A ostatnio jakaś dyskusja zawrzała odnośnie dem właśnie wykorzystujących jakieś nietypowe... A, wiem, to w Borga filmie odnośnie S I D się nazywa ten nowy kart... Nie, S I D to jest Boże do Atari, przepraszam. E... Kurczę, wyleciała mi z głowy nazwa. Ten nowy cartridge Sidekick chyba, o. Do, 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 do sześćdziesiąt cztery, który tam pozwala na emulację ileś tam seedów. Jestem ciekawy, czy po prostu to, to by nam tutaj... Czemu się tak buja? Co tu się zadziało? Może ten blat już mi się gdzieś tutaj... Eee... Eee... O, zawiesiłem się, zamyśliłem. Eee, będziemy sprawdzać, czy, czy te dema właśnie nietypowe, czy one będą chciały na nim ruszyć. Myślę, że to jest tak, są już takie dema, które korzystają z takich dodatków, e, że nie powinno to działać prawidłowo, ale mimo wszystko spróbujemy, sprawdzimy. Tyle na dzisiaj ode mnie. Przelutowaliśmy sobie złącze, naprawiliśmy sobie adapter. E, Widzimy się, widzimy się w następnym odcinku, gdzie zapewne już tutaj w przypadku tego mikrokomputera, tego właściwie klona, który sobie tutaj wymarzyłem, będziemy mm, zamykać ten temat. Właśnie dorobimy sobie to złącze, przetestujemy i diodka i już. <laughs> Trzymajcie się, cześć.